Jakub i Wilhelm Grimm. Zając i jesz, tłumaczył Bolesław Londyński. Powiastka ta wydać się może trochę nieprawdopodobną, a jednak jest prawdziwą. A mój dziadek, któremu ją zawdzięczam, zwykł był mawiać, jeżeli coś opowiadał z przejęciem Prawdziwą musi być, mój drogi, bo inaczej nie mógłbym wam jej powtarzać a rzecz się miała tak. W pewien świąteczny poranek jesienią stał jeż przed wrotami swojego domku. Ręce założył jedną na drugą, przyglądał się figlom porannego wiatru i podśpiewywał sobie piosenkę. Ale przyszło mu na myśl, że mógłby przejść się nieco po polu i przyjrzeć się zarazem, co też się dzieje z jego rzepą. I oto odwrócił się, drzwi domku zamknął i puścił się w drogę na pole. Odszedł jeszcze niedaleko, gdy mu się trafia zając. Jesz powitał go przyjaźnie. Dzień dobry! Ale zając był bardzo dumnym panem. Na pozdrowienie nie odpowiedział, tylko poruszył nosem i zapytał: Cóżeś tak wcześnie wybrał się w pole? Idę na przechadzkę odparujesz. Na przechadzkę! Zaśmiał się drwiąco zając. Sądziłem, że mógłbyś swych krzywych nóg używać do czegoś lepszego. Słowa te uraziły jeża niesłychanie, dlatego też odrzekł. Widocznie ci się zdaje, że swymi nogami więcej wykonać zdołasz niż ja swoimi. Bez wątpienia kpił zając. No to się spróbujemy. Rzekł Jez na to. Założę się, że jeżeli pójdziemy na wyścigi, to ja cię wyprzedzę. Ty, swymi krzywymi łapami, rzekł Zając, ależ to można skonać ze śmiechu. Chcesz się założyć? zawołał Jesz. A o co? spytał Zając. O złotego luidora, odparł Jesz, wyciągając rękę do Zająca. Zgadzam się rzekł zając, i przybijam. Nie mam się co spieszyć, zauważył Jesz. Ja bo dotąd jestem naczczo, więc naprzód muszę pójść do domu i trochę przekąsić. Za pół godziny stanę na placu, a wtedy możemy zacząć. Co rzekłszy, jesz odszedł, bo zając nie miał nic przeciwko temu. W drodze myśli sobie, jesz. Zając, liczy na swoje długie nogi, ale ja go wezmę. Uważa on się za bardzo dystyngowanego jego mościa, ale jest tylko głupim smarkaczem i musi zapłacić, choćby się nie wiem co stało. Wróciwszy do domu, rzecze jesz do żony. Żona ubieraj się prędko, musisz pójść ze mną na pole. Założyłem się z zającem o złotego Luidora, że mam nogi bardziej rącze niż on, więc musisz być przy tym. Ach, drogi mężu, rzekła pani jeżowa, czyś zmysły stracił? Jakże możesz zakładać się z zającem? Cicho, babo, rzekł na to jesz. To już moja rzecz. Dalej ubieraj się i pójdź ze mną. Po drodze mówił jeż do żony. Teraz uważaj, tam na wielkim polu ma się rozegrać nasz wyścig. Zając będzie leciał jedną bruzdą, a ja drugą, a bieg rozpoczniemy z góry. Otóż ty nie masz nic innego do roboty, jak tylko siąść sobie w bruździe tu na dole, a gdy zając przyleci z drugiej strony, zawołasz: Ja już jestem. Ułożywszy się w ten sposób, doszli do pola. Jesz wskazał żonie jej miejsce i skierował się w górę pola. Dowlukułszy się na miejsce. Zastał tam zająca. Możemy zacząć? Zapytał. I owszem, odparł zając. Każdy stanął w swojej bruździe. Zając zawołał: Raz, dwa, trzy! I pomknął jak wicher w dół pola. A jesz ledwie że dał trzy kroki naprzód, kucnął sobie wygodnie w bruździe. I siedział z całym spokojem. Gdy teraz Zając w pełnym biegu dolatuje do mety, wita go pani Jeżowa tymi słowy: Ja tu już jestem. Zając cofnął się niesłychanie zdziwiony. Nie przyszło mu nawet na myśl, ażeby to nie był ten sam jego mniemany konkurent, bo jak wiadomo, samica Jeża zupełnie tak samo wygląda jak samiec. Ale Zając rzekł jakiś nieczysty interes i dodał Biegnijmy stąd do góry. Co powiedziawszy, ruszył jak huragan w górę. Gdy się tam zjawił, woła do niesz Ja tu już jestem. A zając rozpalony zawołał z pasją To jeszcze raz znów na dół. I owszem, odparł Możemy biegać ile razy chcesz. W ten sposób zając przebiegł Siedemdziesiąt trzy razy. A jeż ciągle dotrzymywał mu placu. Za każdym razem, gdy dobiegał do mety, witał go głos Jeża albo Jeżowej. Ja tu już jestem. Ale za siedemdziesiątym razem zając nie doprowadził biegu do końca. W połowie drogi padł na ziemię. A jesz wygranego luidora, który leżał na kamieniu granicznym, wziął. Wywołał żonę z bruzdy i oboje z wielką radością udali się do domu. A jeżeli nie pozdychali, to żyją dotąd. Od tego czasu zając nie da się wziąć na wyścigi z jeżem. A nauka z tej powiastki jest taka: nikt, choćby się miał za najbardziej doskonałego, nie powinien nigdy podrwiwać z cudzych ułamności.